Dzień dobry, kochani. Wyciągnę teraz kartę dla nas na dziś. Pcha mi się tutaj ósemka buław, która mówi o dobrych wiadomościach, przynosi nam dobre wiadomości. To jest też ruch, działanie, szybkie działanie, postęp. Dużo się dzieje, dużo jest do przetworzenia. Może przynieść coś, czym będzie trzeba się szybko zająć. Więc tak, mm, mogą się dla Was pojawić jakieś dobre wiadomości. Mm, zaczniecie swoje plany przekładać w działanie, albo to jest właśnie taka zachęta, żeby to zrobić, żeby pozamykać może jakieś sprawy do końca. Jak zaczniecie, to stanie się szybko. Także tutaj odczytuję, że to jest dla nas taka główna wiadomość, główny przekaz. Jeszcze tutaj wyciągniemy jakieś wskazówki dodatkowe. Przyjmij pomoc nieba. Modliłeś się o pomoc, więc zejdź z drogi i pozwól niebu, aby Ci pomogło. Więc jeśli o coś prosiliście, to, to niebo Wam już pomaga. I to, co się pojawia, to jest właśnie wsparcie tego nieba. Także zejdź z drogi, teraz już przestań kontrolować sytuację. Rób tylko to, co trzeba, to, co wymaga Twojego działania, zaangażowania, a tymi pro- problemami się po prostu nie przejmuj. Lub jeśli właśnie masz jakieś problemy, to oddaj je niebu, zejdź z drogi i przyjmij pomoc. Jak możemy dziś o siebie zadbać? Tworzenie sztuki. Ja Was, kochani, zachęcam. Ja mam taki, taki mały zeszycik, w którym sobie maluję czysto intuicyjnie akwarelami albo pisakami. Ostatnio maluję kształ- kształty mandali. Po prostu to jest takie dla mnie odstresowanie się. Trwa to od pięciu do piętnastu minut, żeby zrobić taki mały obrazek, a wtedy łączymy się z naszą kreatywną cząstką, czyli bardziej boską cząstką i Możemy wszystko inne mm, zostawić. Wtedy inna część naszego mózgu pracuje, więc tutaj twórz sztukę, ale nie musi być to malowanie. Mm, może to być pisanie wierszy, czy opowiadań, mm, czy czegokolwiek innego. Może to być śpiewanie, może to być robienie na szydełku, czy na drutach, szycie na maszynie, nie wiem, cokolwiek, nawet praca w ogródku, tworzenie jakichś pięknych rabat, które wkrótce zakwitną y, pięknymi kwiatami, bo teraz jest na to dobry czas. Także tutaj mam dla Was taką krótką wskazówkę na dziś. Trzymajcie się cieplutko, pięknego dnia. Pozdrawiam Was, Was serdecznie. Cześć!